Wychodząc naprzeciw potrzebom intelektualnym lokalnej społeczności gminy, Biblioteka Publiczna w Łosiowie organizuje wyjazdy na spektakle do Teatru Muzycznego Kapitol we Wrocławiu, Teatru Komedia we Wrocławiu, Opery Wrocławskiej, Teatru imienia Jana Kochanowskiego w Opolu, do Filharmonii Opolskiej na sztuki Teatru Warszawskiego Muza z gwiazdową obsadą aktorów scen polskich.
Dzięki temu obejrzeliśmy musicale Hair, Trzej Muszkieterowie, Mistrz i Małgorzata, Rat Pack, Nine, Macbeth, Mok, Czarna Burleska, opera Carmen, operetka My Fair Lady. Oraz takie spektakle teatralne jak Z Twoją córką nigdy, Mayday, Pomoc domowa, Przygoda z ogrodnikiem, Nerwica natręctw, Żona potrzebna od zaraz, Kobieta idealna, Kochanie wróciłem, Ludzie inteligentni. Organizowaliśmy także wyjazdy dla dzieci na spektakle muzyczne Czarnoksiężnik z Krainy Oz, Trzy wesołe krasnoludki oraz wyjazdy do kina na filmy Minionki, Smerfy, Gnomeo i Julia, Mija i Biały Lew oraz inne. Tradycją stały się też organizowane przez Bibliotekę w Łosiowie spotkania z poezją. Są to spotkania z lokalnymi poetami oraz Klubem Literackim Brzeg. Uczestniczy w nich młodzież ze szkoły podstawowej oraz brzeskich szkół ponadpodstawowych. Recytacjom towarzyszy oprawa muzyczna. Biblioteka dołącza się do imprez masowych, zaznaczając swój udział jako organizator kącika bibliotecznego podczas festynów charytatywnych lub spotkań z ciekawymi postaciami życia literackiego i społecznego, szczególnie o tematyce kresowej, z Tadeuszem Isakowiczem-Zaleskim, Sławomirem Stanisławem Nicieją, Alfem Soczyńskim, Tadeuszem Kukizem, wieczory poezji i pieśni kresowej z udziałem zespołów lokalnych oraz poetów Józefa Chimiaka, Lidii Surowiec, Zdzisława Biernackiego, Józefa Jeżewskiego.
Istotną częścią działalności Łosiowskiej Biblioteki jest gromadzenie materiałów o historii wsi oraz dokumentów życia lokalnej społeczności. W bibliotece znajdują się kroniki, zdjęcia oraz wycinki prasowe z ważnych dla mieszkańców obchodów jubileuszy. Zarówno tych dotyczących historii od czasu przesiedlenia, jak i tych dotyczących Wołynia i Kresów. Dla potrzeb mieszkańców w bibliotece znajduje się rozbudowany dział książek Opolszczyzna, gdzie gromadzone są publikacje o naszym regionie, oraz dział Kresy, w którym znajdują się książki o tematyce kresowej oraz regularnie przychodzące czasopismo Wołanie z Wołynia. Chcesz mieć kubek z naszym logo? Przyjdź do biblioteki w Łosiowie i powiedz hasło Biblioteka z pasją. Taki piękny kubeczek czeka na pierwsze 5 osób.